No, ogółem y, ja tak myślę, ja nie wiem,
A kogo ty, ja przepraszam bardzo, kogo ty dzisiaj spotkałeś? Mówisz, że jakiś harcerek, harcerków, zielonych.
na harcerzy gdzie mundury.
Przepraszam bardzo, daj mi, ale daj mi pan, panu zadać pytanie. Nie przerywaj proszę mnie, bo...
A ja chciałem powiedzieć, to ja zacząłem rozmawiać, pan...
Halo.
O, policja. I ogółem dotacje. Ja mówiłem do niego, proszę pana, pan taki duży, taki wielki, y, tylko najgorzej y, martwimy się, znaczy ludzie, my, mundur.
Halo. Tak. Dobra, do widzenia.
A jaki mundur? Wojskowe? Są takie wojskowe worki zielone i jeden worek trzeba przeciąć, tylko przeciąć y, połowę, tak, tylko trzeba więcej zmierzyć, czy głowa wejdzie. I całe te, i z jednej worka, z drugiej strony worka, po prostu dziurki i całe te, a drugi worek to na całe chlasnąć i zakładać i trzeba tym
Czym?
przyszyć.
Ale czym przyszyć?
No przyszyć.
Ale czym? No przyszyć. Co? Do, do ciała będziesz mego przyszywać worki jakieś?
To nie umiem. To ja dam, ja dam radę. Ja wezmę gwoździa i y, gwoździa dziury porobię i te y, takie mocne liny, całe te, żeby się, jak będziesz siadał, żeby nie pękło.
Ojej.
I całe, a kask to będziesz miał, nie kask, czapkę, to będzie wojskowa, nie wojskowa, milicyjna. To beret zielony,
To wojskowy beret zielony.
to, to będzie czapka, czapka, beret. No to będzie czapka, beret.
Ale jak ziel... Przepraszam bardzo, ale, ale jak zielone, to wojskowe.
A i
Niebieskie.
A nie policyjne.
nie, a to będzie, to sprayem y, pomaluję y, z przodu y, na niebiesko, a naokoło będzie ten zielony, że jak będziesz w lesie gdzieś, to nikt ci nie zobaczy. I a gwiazdę to będzie starszy ten. I, i orzeł, orzeł. <laughs> Pierwszo nie będę nakładał ci tego bereta, nie bereta.
Halo.
I po prostu kopnę i będzie,
Zadzwoń pan później o dwudziestej do mnie, bo narada jest.
będzie, będzie dobry strzał. I wtedy będzie orzeł.
Tak.
Co będzie?
Orzeł. A wiesz, jak orzeł zrobię?
A jak?
Wezmę maczetę i będę rysował tak. O, orła. No, maluję orła, a, a na górze to takie te pierwsze nie będę nakładał na głowę, bo jak wezmę młotka pięciokilogramowego
O Jezu, pałku. Tak da, dasz mi pięć, pięć...
i, i, gwo, i gwo, przepraszam, proszę nie przeszkadzać. I taki i gwóźdź stalowy z takim tym i położę y, na betonie, albo no nie, na torach. Położę całe te, jak walnąć, żeby na, na wylot poszło na torach, bo to metal, a ja, żebym tak mocno nie uderzył, żeby tor nie uszkodzić. To najgorzej, to nie wiadomo jak to będzie. Ale jakbym tak uderzył, tak pół, pół mocno, to by było dziura taka,
Ale, ale w czym dziura?
kija,
W głowie?
<laughs> gdzie w głowie?
To jak w głowie taka dziura, to ja już będę, a wiesz co?
W nocniku! Nocniku, jak ja mówię do pana, no i będzie całe te pręt, pręt wbije i zaspawam, żeby nie, nie wyskakiwał.
A skąd, a skąd pan nocnik weźmiesz? A skąd pan nocnik weźmiesz?
I będzie taka y, po prostu y, jak gwiazdki są świąteczne i na, na górze będzie gwiazdka, taka w, naokoło gwiazdka będzie. I będziesz miał tutaj tak całe o, o tyle gdzieś, a tutaj będzie taka gwiazda.
O Jezu.
To będziesz kurde jak szeryf z Bombaju.
To ja, ja nie z Bombaju. To ty z Bombaju. To będziesz ty szeryfem z Bombaju.
No bo pan się wybiera do policji.
No właśnie.
Co?
I, i z prajem,
Do, do policji pan się wybiera.
Jeszcze na razie nie.
Jeszcze nie.
przepraszam, i z prajem, y, po prostu sprajem.
Sprayem. Sprayem.
Sprajem, ja mówię sprajem i już tam. I na czerwony y, spray i napiszę policja. Główna, na początku y, całe te napiszę główna policja. I a rękawy to będą te kosze od śmieci.
To zbroja będzie.
To zbroja. No jak będzie pójdzie na walkę, jak będą strzelać, to, to
To ty mnie chcesz u, e, uzbroję zrobić?
o, będziesz uzbrojony. No, jak weźmiesz taki śmietnik, będziesz miał prawą i lewą i, i powie, pro, proszę nie przerywać mi.
To ja będę tak o! Tak ręce nie zgarnę, tylko tak będę iść, o!
Powie, proszę, proszę dowodzik, nie mam, nie dam.
Wstaniesz? Jak nie dasz? Chlasz tak. <laughs> Stereo. I po prostu jak walniesz, od razu wyskoką wszystko. Wyskokują! Wysko, wszystko wyskoczy.
Wyskakuje? Wyskoko? A, a, a co to wyskoko?
No. Portfel i wtedy do, dotację dostaniesz od komendanta.
A od jakiego?
No to będziesz wiedział do jakiego. No, no będziesz wiedział.
Ale jak ty mnie koszy nałożysz, to ja ręce nie, nie zgarnę tak, e, proszę pana.
A jak?
Tylko, tylko tak.
No jak tak? To takie...
Bo jak kosze będą nałożone, to kosz mnie nie da rady tło zgiąć rąk. O.
Jak nie? Jak ty masz siłę taką wielką i jak walniesz, to wstaniesz, całe piany jesteś.
Nie.
Proszę pana, panie policjancie, to ja nie piany. Jak nie piany jesteś? Piany jesteś. Czuję. Po tobie czuję. Alkohol piłeś. Nie, ja wczoraj. Jak wczoraj? Dzisiaj, niedawno chyba. I tym chlasi. O, i od razu tak usiądzie na ziemię. A, i, i będę grzeczny. I tak będzie właśnie.
Ty mnie zbroję chcesz uzbroić, tak?
Robocop. Rob...
Rodop...
Robocop.
Robokop. <laughs> Robokop będzie. O, i ogółem.
To już dzwonię, Roboko, do ciebie.
Dziękujemy.